Witajcie, ja jestem Jax, a to kolejny odcinek z serii. <laughs> A ze mną są, zapomniałem.
Call of Duty World at War.
I ogólnie ze mną są, co nie?
Zagrajmy w jeden.
<laughs>
Roxor.
Skorpion.
Czyli członkowie ekipy SRJ.
O.
Lecimy dalej.
Misja 10.
No właśnie.
Mission 10.
Miotacz i korkociąg.
Ja będę miał miotacz.
Ja będę miał korkociąg. <laughs>
A Skorpion nie ma nic. <laughs>
Skorpion będzie miał butelkę. Ze szpyrytusem.
O!
No, to.
Zawsze można przehandlować ten miotacz na butelkę z spirytusem.
No.
Nie można.
<laughs> Czemu?
Można, wszystko można.
To tam się gdzieś schlejesz i za stolem, zobacz.
No. Jezu!
Tak długo ładuje.
Nie mam pojęcia zielonego w ogóle. O, coś przyspieszyło.
Wczytywanie. Tam synchronizowanie to będzie gotowe. Będziemy widzieć nową kacenkę. Yeah! Boom headshot, boom headshot, boom headshot, headshot.
Już się tak nie napalaj, spokojnie. <laughs>
Czemu?
Bo nie wiem, tak osiem.
A nie wiem, tak jakoś.
No.
<laughs>
<laughs>
Co będę miał?
Dobra, jest. Miotacz korkociąg.
Co będę miał? Co będę miał?
14 maja 1945 rok. Wanna Ridge, Okinawa. Szeregowy Miller. Jej, lubię Millera.
Jest, mam miotacz!
A ja mam bzykłą broń.
Haha.
Chamstwo. Wow!
Ba, mam ładunek wybuchowy.
A gdzie my mamy iść?
Wow!
Tu, jak te biegną. Przecież.
No, to, no tamte, no nie? <laughs> Tu się uważajcie na trawę, bo tu wiesz, to wiecie to.
O, rozproszyć.
No, banzaje będą. Podpal trawę, no spoko. Aha.
O!
Aha.
Nawet nie zdążyłem trawy podpalić.
Ale nie skapuj się, o co chodzi.
Wiem.
Lol, lol.
Ej.
Ale trafiłem w niego, o ja. Ale to było piękne.
O lol, kto leży, kto leży, gdzie, gdzie, gdzie?
Ja.
Leczenie, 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 pyk. Dobra, żyjesz. Kurde.
Ktoś jest za mną, bo mnie nie wiem gdzieś.
O, fuck.
Nie, nie ma nikogo, dobra.
O, leżymy dwóch teraz.
Fuck.
Skorpion.
Skorpion.
Kierowca.
Nie.
Halo.
Ej.
Ej.
Albo koło siebie? Szybciej.
Fuck, bo mi się robi już kurde ciemno przed oczami.
No, o, wpadłem do rury. <laughs> Do dziury.
<laughs>
To mi pomoże.
Odejść.
Sami mnie strzelają. <laughs> Gdzie są wrogowie? Wszędzie. Hej, to...
Wszędzie.
Kurczybyki.
Wiadomo, w którą stronę strzelać.
Wow! Granat w ostatniej chwili.
Ale Roxor, ale byś tak palił tylko... Uuuu!
Ty myślisz, że ja się będę
<laughs>
Znowu...
patrzał, kogo mam palić?
Ja mam strzykawkę, ja mam zajęcie.
Ja mam już więcej deadów niż czegokolwiek. Mam...
Aha. Myślałem, że to jest Japonia. Uuuu, ale ognia.
O kurde, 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 kurde.
O, jestem kapralem już. Znowu zginąłem.
Ktoś się ożywia.
Ja.
<laughs>
O kurde, tu. Granaty, wszystko. Ła, wpadłem gdzieś.
Wow.
Ole ich zjarało.
O kurde. To nie żyje.
No nie.
O fuck.
Lecę jednego. Gdzie jest drugi?
W trawie. Tu. Padnij, bo tam KM jest.
Ja mam taką broń i nawet o niej nie wiedziałem.
Dymny.
O lol.
O! Też mam jakąś kozacką broń.
Jaką?
No tą kozacką taką fajną. No nie trafiłem.
Banzai!
Nie wiem.
Banzai!
Musimy się dostać do tamtego działa.
Gień.
Fuchs.
<laughs> To było mocne.
Fuck, gdzieś tu banzai jest jakiś. Gdzie mnie strzelają?
Wow, ale tu są przejścia.
Fuck! Bo gdzieś mnie strzela banzai.
Granat!
Uniknąłem, fuck.
Strzelaj, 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 strzelaj.
Ale ja nie wiem gdzie. No nie palić. Dobra. Ej, ła! Ła!
Gdzie są źli?
Pa, on se stoi. Lol. O, i padł teraz.
Tak.
Ej, coś tu ładunki chyba trzeba podłożyć, czy coś takiego, z tego co widzę.
Tak, gówno, prawda. O.
Shit, grenade.
Podłożyć trzeba ładunki, ale gdzie?
Gwiazdki masz na mapie.
Fuck. Ogłuszający. Na dodatek, tak?
O kurde.
Ale nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Już biegnę. Tu jesteś, o ty.
Fuck, jakieś banzaje nas atakują.
Uciekaj, uciekaj, doktor.
O fuck, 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 fuck.
Nasi, ja myślałem, że banzaje. Fuck! Się pali.
Ten miotacz tam nie sięga nawet.
Pierdolę. Też tam banzaje.
Fuck, ja już ich paliłem. Jax. Cała nadzieja w Skorpionie.
Co?
No co ty?
Tak? <laughs>
Fajnie.
To biegnę. Jeden.
Drugi.
Tu trzeba w bunkier. Suń się!
Czemu mnie palisz? Zraniłeś mnie.
Bo tam mogą zawsze być.
No to są nasi.
Ja tu nosił.
Uciekajcie od tego bunkra! Fuck!
A jak wysadziłem raz, to słabe są ładunki.
No w sumie.
Też słabe.
Gincie wszyscy.
Przyczajka, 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 przyczajka i ogień!
O! Pomóż! Roxor!
No pomagam. Pomagam!
O fuck, pomóż!
No to git, dobra.
Ja cię kręcę. <laughs> Jak go ściągnął śmiesznie. Jezu!
Tacy mocni jesteś z CKM-a? Dobra, to nie było. <laughs> Roxor, jestem za tobą.
A mnie ktoś uzdrowi?
Właśnie dwóch leży, fuj, nie zauważyłem. Cicho, lecę.
Dobra.
<laughs>
O fuck, granat. <laughs>
Odrzuciłem.
O kurde, revive.
Fuck.
Co mnie zabiło? Nawet nie wiem.
Dobra, dasz radę, którego uzdrowi.
Nie mam pojęcia.
Ta. Zaszyk w dupę i dawaj. <laughs>
Muszę przeładować ten pieprzony karabin. No.
Tak! Leżę.
No joj, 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 żeś teraz poleciał, a tu jest dużo Japańców.
Tam daleko.
No, koszę ich.
Tylko tyle ci powiem.
A ja nie mam przejścia.
Bardzo dużo, bardzo wielu Japańców tu jest.
Nie chciałem rzucić im odmyka, nie udało się. No, ale uzdrowisz mnie, co nie? <laughs>
No spróbuję. Fu.
On biegnie do ciebie, dobra.
Dobra. Dobra, jest good.
To jest nasz. Jeszcze walą skądś tu do mnie.
Ty!
Piątka, tak? Spoko.
Dobra, wszystkie.
Jo, ja mam jakiś karabin wielki, maszynowy taki.
No, mówiliśmy ci o tym.
Nie, mówiliście, jaki zarąbisty karabin macie. Ja sobie myślę, the fuck, o co chodzi?
To jest fajna broń.
Oh shit, oh shit. No fuck you!
Gdzie on to wszystko trzyma? W kieszeni.
<laughs>
Nie wiem, gdzie, nie obchodzi mnie to.
Normalnie jak w grach RPG to jest.
Nie wiem, jak podkładać te pieprzone ładunki.
No lewym podkładasz, piątka lewym podkładasz, a tym palisz.
Piątka...
Rzucasz, znaczy się.
A, to spoko, dobra.
Banzai! Kurwa!
Uzdrowisz go, Skorpion?
Jestem takim... Banzai, nie mam co strzelać nawet.
Ej, kto go, czemu go nie uzdrawiacie? Skorpion!
Kogo?
Właśnie, czemu?
No, mówię go, uzdrowisz go, Skorpion?
Ale ja nie wiem nawet gdzie...
Fu!
Ale ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
Siedzę w takim tunelu.
Ten jak zwykle lata po jakichś tych, kurde.
I mi się ciem...
A potem weź go szukaj. To nasz.
No dobra, jeden bunkier rozwalony.
Kurwa! Fuck!
Tam dwa bunkiery, nie wiem ile bunkierów, ale...
Ej!
Jax znowu nie żyje.
No bo wyszedłem i zostałem.
A ja nawet nie wiem, gdzie on jest.
No przecież...
Kurwa.
Roxor mnie uzdrawia już.
Cześć, Niemcu.
To już było wysadzane.
Wiem.
<laughs> A tam. Gadał.
Pierdzielę ten miotacz ognia.
Fuck. Strzelają. No, już chyba nie mam tego czegoś.
Zadania zaktualizowane.
Opa, granat.
Skończyły mi się te.
Wow!
Zadził ktoś tam był.
Czy to koniec?
A, już nie mam ładunków wybuchowych, nie serio. Ej, wsiadamy.
O, ta.
<laughs> Zrobię jakąś minę podłożyli. Japońską.
Ja tu łażę po bunkrach.
Też.
Ile ich tu jest?
A ja nie wiem, gdzie ja jest. No what the hell. What the hell.
Jeszcze?
Oh.
Ja muszę to przeładować, dziadostwo. Cyk. A, to nasz był. Ha. Wygląda jak.
Gdzie on jest? Fuck, zgubiłem go. Boże, on mnie zgubił. <laughs>
Tup, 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 tup.
To zbagowało mnie, nie mogłem wyjść z tego.
Suń się!
Nie ma tu już nikogo. Ja mnie nie widzę tam, o.
Tak o sobie strzelałem. Tak o sobie strzelałem, dla picu.
O, tu jest kolejne wyjście do góry.
Pa i znowu moja długa misja. Ła.
Kto nagrywa?
Ich tu nie było. Ja nagrywam, a kto miał nagrywać?
Nie pamiętam, kto nagrywa właśnie i leżę. Tam wyżej na bunku.
Ciul, że ich tu jest z 50 i właśnie idą za mną, no ale dobra.
Ja nie wiem, gdzie ty jest.
Pa, udało się uleczyć.
Teraz ja leczę.
A ja nie mam nawet ammo w pistolecie.
Skorpion. No! <laughs> Jeden padł, drugi nie.
No fuck! O kurde, teraz dwóch leżymy. Skorpion!
Ja nie wiem, gdzie jest się. Kurwa, ja
W bunkrze na samej górze.
Zapomniał grać Skorpion. Skorpion sobie gdzieś zrobił przerwę i siedzi.
Zmęczył się chłopak.
Nie wiem cię...
Tak, kurwa, jak ja mam tam wejść niby?
No masz te takie... Chuj, dobra. Drabinki.
A, zacznijmy od nowa ten kawałek. <laughs> Bo widzę, że...
Chuj z tym.
O, ale czarno przed oczami. A, Jax zginął pierwszy.
Bo ja leżałem pierwszy, tak? <laughs> To tak, jeden uzdrowił, drugi...
O, Jax... Tu. No i Skorpion, gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Nie wiem.
Kurwa. No dobra.
O.
Chuj.
A spokojnie. Gdzie on jest? Na serio jest, nie ma go tutaj. A ty. Hadziać muszę. Aż tak umiem.
Wyzwanie w trybie współpracy Spartanin ukończone.
<laughs> Pytanie.
Znowu.
Ojej.
No.
Gdzie wy jesteście? Teraz ja to leżę sobie spokojnie.
To jest mój.
Ej, wysiło ich.
Dobra. O fuck.
O! A żyjemy wszyscy, czy tylko ja?
Żyje. Żyje. Dawaj Jax, lecimy.
Ja nie... O, powierzchnia.
Ło, stary.
Ja pierdolę!
Ale rzeźnia, nie?
No, to zajebiście.
Zadanie zakończone.
On nic nie zrobił, a już zakończenie zakończone dla niego.
<laughs>
Leń śmierdzący. <laughs>
No.
Jej.
Ciemno się zrobiło. Chyba straciłem wzrok. <laughs>
O fuck.
Połączenie przerwane.
Kogo noszą?
O, o. Połączenie przerwane.
Natomiast Roxor nagrywa, więc już skończy odcinek.
No. O, na szczęście rok
To jest misja zakończona, tak?
Ta, ale jeszcze kręcę, bo to jeszcze nie koniec tego, nie?
Mam nadzieję.
Bo mi wyjebało. Bo wyjebało koniec G areny. Ja zgadnę. No, wyjebało cię z areny.
Dobra, to i tak, jeszcze możesz powiedzieć coś na koniec, jakieś słowa.
Znowu!
<laughs>
A Roxora wyjebało z areny. <laughs> Dobra, nara. Żegnam was, tak?
Ej, bez takich ziom.
No, to do następnego odcinka.
Scorpion i no.
O lol.